Próba dograna do Bojcic, strata w szybkim ataku. Natalia Janas.
Wykorzystana kontra Natalia Janas. pięć do trzech, Gminy Kobierzyce.
I w szybkim ataku Natalia Janas. Jest trafienie.
Wykorzystuje Natalia Janas.
Szósta bramka. Druga z rzędu Natalii Janas. Gedłek zdecydowała się na rzut, ale to zbyt proste, by pokonać Beatę Kowalczyk. Już jest przerzut na drugą stronę boiska i niesamowita Natalia Janas.
Bramka w kontrze Natalii osiem do czterech.
Trzecie trafienie tej zawodniczki. Nie zdążyły zmienić w bramkarki i po raz czwarty Natalia Janas.
Gości. Ponownie Natalia Janas.
Tym razem przełamowanie się udało. Natalia Janas szesnaście do czternastu. To dopiero druga bramka drużyny K P R. O, wyśmienite trafienie teraz Natalia Janas. A więc siedemnaście do czternastu. Tym razem no się nie udało, ale, ale pięknie się teraz umiała zachować w tej trudnej sytuacji Natalia Janas. I kolejna bramka.
M V P meczu
Zawodniczka drużyny K P R Gminy Kobierzyce, występująca z numerem trzynastym, Natalia Janas.
z trzynastką Natalia Janas, skrzydłowa K P R-u Gminy Kobierzyce,
Poprosimy prezesa naszego klubu, pana Stanisława Torczyńskiego o niewielkie rozstawieniu się.
zdobywczyni ośmiu bramek.